Przed rozpoczęciem odcinka chciałbym was serdecznie zaprosić na mojego Discorda, gdzie aktualnie trwają dwa konkursy, jeden na dwadzieścia P S C oraz drugi na sto P S F Card. Cześć drodzy widzowie, ja jestem Bob Inwestycje, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o skinach do Zeusa. Tak, tak jak widzieliście, Valve samo już to w sumie pokazało. Z początku każdy myślał, że będzie to jednak troll. No bo czemu? No bo zostało to wrzucone na oficjalny kanał tak naprawdę S L, Counter-Strike. I cały ten odcinek był jednym wielkim w sumie X D. No ale co? Wczoraj wieczorem dostaliśmy informację od użytkownika na Twitterze Aquarius, jako iż Valve przesłało najnowsze modele broni do Counter-Strike dwa na oficjalną swoją stronę oraz umożliwiło tak naprawdę pracę już w workshopie, co nie? Tworzenie tych skórek. I co ciekawe, był tam dostępny Zeus. Rozumiecie? Normalnie mieliście Zeusa. Chcielibyście sobie grać rankedy i klikać F-kę na Zeusie i trollować? No ja już bym chciał tak szczerze, nie? Taki Asimov na Zeusie myślę, żeby śmiesznie wyglądał. Dajcie znać widzowie, co wy o tym sądzicie. Trzymajcie się i cześć.